Jesteśmy po meczu Korona Stróżewo, Klub Piłkarski Piła. Z nami trener Korony Stróżewo. Panie trenerze, gratulacje przede wszystkim, bo 5-1 to piechotą nie chodzi i łatwo się w ten sposób nie wygrywa. Jaki ma pan plan na ten mecz? No bo sięgnijmy tydzień wcześniej. Z kolei no wy przyjechaliście z bagażem ogromnym bramek z Przyprostyni, no i zawsze trzeba w ten sposób, w jakiś sposób trzeba zespół z takiej porażki przygotować na następny mecz, więc zacznijmy może od tego, jak pan przygotowywał swój zespół do tego spotkania.
Przede wszystkim chciałbym na początku pogratulować mojemu zespołowi za reakcję na tą trudną sytuację. Przegrana 7-1 to jest bardzo wysoki wynik i bardzo mi zależało, żeby zespół od razu w następnym meczu, w następnym tygodniu zareagował na to. Nasz plan na ten mecz był taki, że chcieliśmy przyjąć zespół gości na swojej połowie od początku, spróbować skontrować, czyli to, co wychodziło nam bardzo dobrze w meczu pucharowym z Kłosem Budzyń. Było to troszeczkę kosztem tego, że zespół gości utrzymywał się przy piłce, tak? I gdzieś ta optyczna przewaga była widoczna w tej pierwszej połowie, ale plan był wykonany, wynik do przerwy 2-0. Po przerwie już nasze panowanie, myślę, było bardziej widoczne, wyraźne. Jeszcze raz pragnę podkreślić, że bardzo się cieszę, że zespół w ten sposób zareagował, bo zareagował w najlepszy z możliwych sposobów, czyli po wysokiej porażce dość wysokie zwycięstwo.
Wspomnijmy jeszcze tą pierwszą połowę. Powiedział pan o tym, jaki był plan na ten mecz i chyba te dwie pierwsze bramki to jest odzwierciedlenie tego planu na ten mecz, wydaje mi się, bo drużyna z Piły utrzymuje się przy piłce, a wy wyprowadzacie dwa szybkie ataki i dwa szybkie ataki kończycie stuprocentową skutecznością.
No dokładnie taki był plan. Ten plan udało się zrealizować. Zespół Piły konsekwentnie utrzymywał się przy piłce, próbował grać dłuższą piłką właśnie. Na to też byliśmy przygotowani, na to też uczulałem swoich zawodników. Udało się wynik do przerwy w miarę korzystny osiągnąć, co powodowało, że w tej drugiej połowie już było nam znacznie łatwiej kontrolować ten mecz.
A w przerwie powiedział pan swoim zawodnikom, panowie, jest dobrze, jest bardzo dobrze, ale ten mecz jeszcze nie skończył. Czy już widział pan w swoich zawodnikach i w ich oczach w przerwie taką pewność, że oni tego po prostu już nie oddadzą?
Widziałem tą pewność, że tego nie oddadzą. To już było widać dzisiaj na rozgrzewce, że ten zespół naprawdę był mocno rozdrażniony tym, co się stało tydzień temu. I w piłce nigdy nie można być pewnym niczego, natomiast mocno wierzyłem w to, że ta koncentracja i ten ząb, taki ten charakter, który widziałem już na rozgrzewce, przeniesie się przeniesie się na boisko w trakcie meczu i to się wydarzyło.
No po wyniku szczególnie sądząc i po grze również. Dobrze, panie trenerze, to w takim razie powstaje pytanie, no bo na co stać zespół Korony Stróżewo w tym sezonie? Bo wyniki to jak sinusoida w pewien sposób.
Myślę, że ten zespół stać na bardzo wiele. Pracujemy ze sobą jeszcze bardzo krótko, natomiast no, potencjał jest bardzo duży. Duża sfera jest jeszcze do popracowania właśnie mentalnie. Dlatego szczególnie takie mecze jak dzisiejszy są dla nas ważne i są to mecze, które na pewno dodadzą nam wiary w to i pokażą, że musimy zmierzać w kierunku góry tabeli, bo tam jest nasze miejsce.
Dziękuję, panie trenerze, powodzenia.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Michał Szpener, drugi trener klubu piłkarskiego Piła. Michał, to jest taka liga, czy po prostu jesteśmy trochę nieustabilizowani, że wygrywamy 6-1, potem jedziemy do Stróżewa i przegrywamy 5-1?
No, po części to i to. No, gdzieś tam mieliśmy swój plan, dostajemy jedną szybką akcję, po pierwszej ich w sumie akcji jest bramka, później błąd bramkarza, przytrafiło się 2-0, no i trzeba wyjść wyżej, żeby zaatakować. Dzisiaj Stróżewo dobrze grało, wypunktowali nas kontrami.
Wspomniałeś o tym, że trzeba było zagrać wyżej, trzeba było zagrać trochę odważniej, no ryzykować po prostu już, kiedy się przegrywa, bo to powiem o drugiej połowie, bo w drugiej połowie naliczyłem chyba z 5 albo 6 naprawdę dobrych sytuacji, w których mogliśmy strzelić tą bramkę. Strzeliliśmy jedną.
No zgadza się, no znowu gdzieś tam próbujemy iść wyżej, zmieniliśmy, przeszliśmy na system 4-4-2, no gdzieś tam te okazje znowu było, no i zabrakło tej skuteczności. Myślę, że jakbyśmy strzelili dwie bramki przy 4-0 jak prowadziliśmy, to jeszcze jakaś wiara by była. Dostaliśmy piątą, strzeliliśmy na 5-1, no i tak naprawdę jeszcze mogli nam strzelić więcej z kontrataku, bo zapędziliśmy się do przodu. No i tak wyszło.
A jaki był plan na to spotkanie po tym meczu z Wełną Skoki? Nie podpalamy się, bo nie ma co, po prostu gramy swoje, czy mamy jakiś konkretny pomysł na Koronę Stróżewo?
Plan był taki, jaki przed prawie każdym meczem. Mamy zagrać agresywnie, wysoko, pressingiem. No dzisiaj po części gdzieś to wychodziło na samym początku, ale no tak jak mówiłem, no dwie kontry i dwie bramki i gdzieś tam siadło.
A ta zmiana, czy absencja Filipa Laskowskiego, to jest spowodowane czym?
Kontuzją.
Dłuższy rozbrat z piłką, czy raczej krótszy?
No mam nadzieję, że krótszy to nie jest kontuzja, że jakaś mocna. Filip zgłosił dzień wcześniej, że no ciągnie go lekko i wolałby odpuścić, aby nie wypaść na dłużej.
Dążyliśmy do strzelenia tego gola. No, trudno nie przyznać drużynie chęci do tego, że chcieliśmy grać do przodu i chcieliśmy strzelać te bramki. Czy w przerwie meczu jaki była atmosfera w szatni i co powiedziałeś w szatni zawodnikom, że to jest wszystko jeszcze możliwe tutaj w drugiej połowie?
No tak, no 2-0 mieliśmy, naprawdę prowadziliśmy grę. Były sytuacje, a w drugiej połowie no wyszliśmy z założeniem takim, że idziemy mocno. Sami zawodnicy czuli, że powinniśmy strzelić przynajmniej jedną bramkę w pierwszej połowie i że jesteśmy w stanie to wygrać. Wyszliśmy, że tak powiem, zmotywowani i na samym początku znowu dostajemy już kolejny raz, wychodząc, nie wiem, czy to koncentracja, czy po prostu pech. Dostajemy na początku trzecią bramkę i gdzieś to siada.
Trochę się przypomina mecz z Wełną Skoki, tylko my w odwrotnej sytuacji byliśmy, bo tak naprawdę to teraz Korona pozamykała nam mecz, a my przedtem w drugiej połowie, na samym początku drugiej połowy zamykaliśmy Wełnie Skoki ten spotkanie. No taka jest ta liga, że tutaj każdy błąd jest wykorzystywany.
Zgadza się, to już nie jest tak jak w okręgówce czy w A-klasie, że jak tam jakiś błąd jeszcze się wyratowaliśmy. Tutaj jeden błąd, jedna akcja, od razu dostajemy bramkę. No może po części jest to racją, że ze skokami my szybko strzeliliśmy bramkę i tak to wyglądało, że Korona Stróżewo tak samo zagrała, ale jednak my mieliśmy swoje okazje. Dzisiaj jakbyśmy strzelili spokojnie 3 bramki, to myślę, że nie byłoby źle.
Co trener powinien teraz, czy co trener robi po takim spotkaniu, kiedy drużyna wraca z bagażem 5 bramek i ma przed sobą tydzień czasu do następnego meczu? Co w takiej sytuacji trener, nad czym się wtedy skupia? Czy zapominamy po prostu o tym spotkaniu? Czy go głęboko analizujemy? Czy jeszcze coś?
Nie no, na pewno ten mecz zostanie przeanalizowany. Przedstawimy w poniedziałek na treningu swoje, jakie popełniliśmy błędy, co było dobre i no będziemy pracować. W środę mamy Puchar Polski. Mam nadzieję, że to będzie taki krótszy tydzień, gdzie zagramy dwa mecze i będziemy mogli się odbudować i wyjść z nadzieją, że w sobotę zgarniemy 3 punkty.
Dzięki, Michał, powodzenia.
Dzięki.